Mmm, kinky.
Seks zabawka znaleziona w waginie kobiety po dziesięciu latach. Każdemu może się zdarzyć coś gdzieś schować i zapomnieć o tym. Jednak ta trzydziestoośmioletnia kobieta przeniosła zapominalstwo na nowy poziom. Otóż zapomniała, że schowała seks zabawkę w jej własnej waginie dziesięć lat temu. Po nagłej utracie wagi, zmianie samopoczucia, bólach głowy i problemach z trzymaniem moczu udała się do szpitala. Tam po zrobieniu prześwietlenia okazało się, że w jej wnętrzu czai się dwunastocentymetrowa seks zabawka. Kobieta przypomniała sobie, że zabawiała się nią dziesięć lat wcześniej, ale była wtedy mocno pijana i nie pamiętała, czy ją wyjęła. Zdiagnozowano u niej przetokę pęcherzową. Stwierdzono też u niej uropatię zaporową, stan, kiedy mocz cofa się do nerek. Lekarzom udało się usunąć zabawkę i naprawić szkody. Teraz pozostaje tylko jedno pytanie. Gdzie ja do cholery podziałem moje okulary?